Siema widzowie, tutaj ja Crower i jesteśmy w zapowiadanym odcinku wcześniej, ym, gdzie zadawaliście pytania do Q and A, który właśnie teraz robię. Więc dobra. <clears throat> No to co, nie będziemy czekać, tylko lecimy już z pytaniami. Hmm. Jak masz na imię? Nie powiem. <laughs> Y, Jaki jest twój ulubiony kolor? Zielony. Co najbardziej lubisz jeść? Mm. Y, W sumie to dużo rzeczy jest dobrych, więc no, nie będę tutaj jakby teoretycznie dokładnie tu odpowiadał na to pytanie, bo dużo rzeczy lubię. Nie ma czegoś takiego, co jakby najbardziej. Dobra. Pizza czy kebab? Obydwa są f- fajne. Ym, wolisz Minecraft czy Fortnite? Minecraft. Twoi widzowie subują Wolfiego X D. Mm, nie wiem, to od nich zależy, czy subują, czy nie. Ale jak chcecie, to go subujcie. Dobra, lecimy kolejnymi pyt- z kolejnymi pytaniami już od innego użytkownika YouTube'a. Ym, kiedy face reveal? Ym, nie wiem. Na ileś tam subów może zrobię, ale nie wiem jeszcze ile. Czy nagrasz jakąś inną grę oprócz Minecraft i Fortnite? Hmm, powiem tak, nagrałbym, jeśli miałbym co nagrać, bo nie wiem, co jest takiego fajnego i co by się spoko przyjęło na kanale, więc jak chcecie, to piszcie pod tym filmem, k- który teraz oglądacie, jakie polecacie gry, które mógłbym nagrywać na mój kanał. Kiedy diss na pana Mny geja z zerem? <laughs> Nie wiem kto to, ale raczej dissów nie będzie na tym kanale. Mm. Dobra, jedziemy z kolejnym zestawem pytań. Będzie jakiś live? Nie wiem, może kiedyś będzie. Zobaczymy. Masz Discorda dla swoich widzów? Yy, teraz nie. Ale chcę zrobić Discorda dopiero wtedy, jak po prostu będzie większa widownia, co nie? Jak będę miał więcej subów niż teraz. Teraz to tak się nie opłaca trochę robić Discorda, jak ma się tak yy, tyle subów. Bo tam by po prostu nic się nie działo.
Ym, dobra. Jaką muzykę lubisz najbardziej? A to zależy. Znaczy nie mam jakiegoś swojego typu muzyki ulubionego, tylko jakby jakieś piosenki, które mi się jakaś dana piosenka spodoba, no to jest fajna i tyle, tak powiem, no. Mm, jaki przedmiot szkolny lubisz najbardziej? Mm, w sumie to nie wiem. Wszystkie są do dupy. <laughs> Yy, dobra. Coca-Cola czy Pepsi? Yy, nie odczuwam różnicy w coli i Pepsi. Obydwa są dobre i tyle. Ym, na ile subów pokażesz twarz? Mm, nie wiem jeszcze. Dokładnie na ile się coś wymyśli kiedyś. Ym, będzie jakaś seria z... Kurde. Będzie jakaś seria z normalnego Minecrafta? Mm, nie wiem, może, nie wiem. W sumie. Bym musiał to zaplanować, tak to. A nie wiem, czy będzie. Pomyślimy nad tym. Yy, kiedy Q and A X D? Teraz. Będą częściej filmy. Yy, to znaczy teraz będą się pojawiać częściej filmy. Właśnie, ponieważ ym, robię teraz, ym, już wam mogę zaspoilerować, że niedługo na kanale będzie pierwszy odcinek z Minecraft Dungeons i z tego pojawi- będą pojawiały się filmy. W odstępie, myślę, jakichś dwóch, trzech dni. Więc będą właśnie filmy z Minecraft Dungeons teraz głównie. Z właśnie odstępem jakichś dwóch, trzech dni, myślę. Hmm. Dobra, kolejne. Jakie gry będziesz nagrywał częściej? Mm, no, w tym momencie to tak jak mówiłem przed chwilą, to będę nagrywał teraz całą serię z Minecraft Dungeons. Więc nie wiem, w jakim sensie było to pytanie, ale no, odpowiedziałem tak, więc no. Będzie jakaś regularna seria. No, tutaj znowu z tym Minecraft Dungeons. Yy, tak jak mówiłem, będzie seria niedługo. Będą się pojawiać filmy. Ulubiony YouTuber i najgorszy YouTuber. Em, nie będę oceniać, więc nie odpowiem na to. I idziemy dalej. I pozdrowisz mnie. No, pozdrawiam cię. Dobra. Mm, Dam tak, żeby wszyscy się cieszyli, co mi zadali pytanie, bo to jest pierwsze Q and A na kanale. Może będzie jeszcze kiedyś drugie. Zobaczymy. Ale żeby się cieszyli ludzie, którzy mi dali pytania, dam wszystkim serduszka na odcinku. Nawet o tu, ciach. Dobra. No i co? Odpowiedziałem na wszystkie pytania.
Mm, I to myślę, że będzie koniec tego odcineczka. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.